W przeszłości sądy gdańskie uchodziły za bardziej restrykcyjne i częstokroć negatywne w stosunku do kredytobiorców zaciągających kredyty waloryzowane do franka szwajcarskiego. Tendencja ta zmieniła się jednak w ciągu ostatnich 2 lat, a wyroki, jakie zapadają ówcześnie w tych sądach, pozwalają spojrzeć optymistycznie na perspektywę przyszłego złożenia pozwu przeciwko bankowi właśnie w tym mieście. Sądy w Gdańsku coraz sprawniej rozstrzygają sprawy frankowe i wydają bardzo często pozytywne dla kredytobiorców frankowych wyroki. O wyraźnej zmianie linii orzekania przez gdańskie sądy w sprawach frankowych świadczą kolejne korzystne wyroki, o których raportuje i którymi może poszczycić się również nasza kancelaria. Już przed nowelizacją Kodeksu Postępowania Cywilnego, która weszła w życie w dniu 15 kwietnia 2023 roku, a dotycząca zmiany właściwości sądów na wyłączną ze względu na miejsce zamieszkania powodów, do sądów gdańskich trafiało wiele pozwów kredytobiorców frankowych posiadających kredyt dawnego GE Money Banku. Aktualnie sprawy te są rozstrzygane w większości po myśli naszych klientów, do czego przyczynił się między innymi korzystny wyrok TSUE z 29 kwietnia 2021 roku do sprawy C19/20 oraz wyrok tego Trybunału z dnia 8 września 2022 roku. Podkreślenia wymaga, iż TSUE w wyżej wskazanych wyrokach przypomniał, że przepisy unijne stoją na przeszkodzie temu, by sąd krajowy usunął jedynie kawałek postanowienia, to jest nieuczciwy element warunku, jeżeli takie usunięcie sprowadzałoby się do zmiany treści tego zapisu poprzez zmianę jego istoty. Co jest bez wątpienia istotne, jeżeli chodzi o kredyty zawierane przez dawny GE Money Bank, w którym zawarto postanowienia odnoszące się do określenia kursów banku jako sumy kursu NBP i marży kursowej. Wyodrębnienie z niej części dotyczącej marży zmieniałoby istotę całości, w konsekwencji czego nie można dokonać podziału klauzuli na pomniejsze fragmenty i pozostawić w umowie kursu NBP. Mając na uwadze orzeczenie TSUE, taka praktyka jest niedozwolona i należy usunąć całe postanowienie, a tym samym ustalić nieważność umowy zawierającej tego typu klauzulę.
Przykładem wygranej sprawy przez naszą kancelarię w Gdańsku jest sprawa o sygnaturze akt 5 ACA 842/22, tocząca się przed Sądem Apelacyjnym w Gdańsku, która trwała 16 miesięcy od momentu złożenia pozwu w sądzie pierwszej instancji do prawomocnego wyroku. Przedmiotem sporu w tej sprawie była umowa kredytu budowlano-hipotecznego waloryzowana kursem CHF zawarta z bankiem BPH. Umowa została unieważniona w całości przez Sąd Okręgowy w Bydgoszczy ze względu na znajdujące się w umowie klauzule abuzywne, które w sposób niedookreślony i nieobiektywny wyznaczały wysokość zobowiązania kredytobiorców. Sąd Apelacyjny w Gdańsku przychylił się do oceny Sądu Okręgowego, wskazując, że w procedowanej sprawie naruszenie przez bank przepisów prawa było oczywiste. W konsekwencji Sąd Apelacyjny podzielił dokonaną przez sąd pierwszej instancji ocenę umowy naszych klientów jako nieważnej i oddalił w całości apelację wniesioną przez bank BPH. Warto również wspomnieć o prawomocnym wyroku naszych klientów, który został wydany przez Sąd Apelacyjny w Gdańsku w sprawie o sygnaturze 5 ACA 113/22 w dniu 22 czerwca 2022 roku przeciwko mBank. Sąd apelacyjny wskazał, że zapisy umowy w sposób jaskrawy naruszały zasady równowagi stron stosunku prawnego. Ponadto brak było w umowie wskazania szczegółowych, precyzyjnych i obiektywnych zasad ustalania kursów do przeliczenia świadczeń. W ocenie sądu umowa zawiera niedozwolone postanowienia umowne, zaś ich wyeliminowanie z umowy oznacza, że umowa nie może nadal być wykonywana, wobec czego zasadne było ustalenie jej nieważności w całości. Co istotne, sąd apelacyjny nie uwzględnił zgłoszonego przez bank na tym etapie postępowania zarzutu zatrzymania. Na szczególną uwagę zasługuje fakt szybkiego procedowania przez sądy w omawianych sprawach, odpowiednio 16 i 15 miesięcy od momentu złożenia pozwu w sądzie do prawomocnego wyrokowania.